Witam, witam. Trzecia część eksperymentu z dojrzewaniem akwarium, z cyklem azotowym, e, którą zacząłem szesnaście tygodni temu. <laughs> No, troszkę czasu minęło, ale trzecia część też dobiegła już końca, czyli część, w której e, bez żadnego przygotowania od razu po założeniu akwarium na drugi czy na trzeci dzień wpuściłem ryby do akwarium i mierzyłem N O dwa i N O trzy, jak się zachowuje akwarium. E, powiem Wam tak, tutaj na zdjęciu będziecie widzieć teraz wyniki, które sobie zapisywałem. W drugim tygodniu nie zrobiłem testów, bo, no bo mnie nie było i po prostu no nie miałem czasu, nie miałem kiedy. Ale tak, do zbiornika, który, który zalałem tak jak wcześniej, po odkażeniu, wyparzeniu wszystkiego i wymyciu w domestosach i innych odkażaczach, karbo i tak dalej, e, dolałem bakterie. Nie, nie dolałem bakterii żadnych, yy, przepraszam, e, tylko e, zalałem to wszystko wodą. To, to było, e, odstało do momentu, kiedy bąbelki e, z, z akwarium, te wiecie, po, po, po zalaniu e, odparowały. No minęły dwa dni, no minęły dwa dni i wpuściłem stado gupoli. Nie tak jak wcześniej zapowiadałem, że tam jeden, dwie czy trzy rybki na początek, na start, ale ja wpuściłem już całe statko, około dwudziestu sztuk. I co się stało? E, akwarium, akwarium od razu e, po pierwszym tygodniu ruszyło, e, bo jak widzicie, e, <clears throat> czy tam widzieliście e, na, na zdjęciu, e, od razu pojawiło się N O dwa i to dosyć sporo, według Tropicala zero dziewięć, według J B L-a zero jeden, zero dwa, ale pojawiło się też N O trzy i to tak bardzo, bardzo wysoko, kurczę, e, dziesięć P P M-ów, no to jest dosyć sporo. E, od razu też zaczęło się glonić. Już praktycznie w drugim tygodniu, w drugim tygodniu akwarium było zaglonione na zielono, pył na szybach, więc ten azot, te N O trzy się na pewno pojawiło. Czy było dziesięć, to, to wiecie, wiecie jakie są testy, nie? One mogą przekłamywać troszeczkę. Ale mamy trzeci tydzień, gdzie już widzimy, że N O trzy, N O dwa spadło dosyć znacznie. Z zero przecinek trzy, znaczy z zero przecinek dziewięć do zero przecinek trzy według Tropicala, według J B L-a do zera kompletnie. N O dwa po dwóch, po trzech tygodniach, przepraszam, po trzech tygodniach wyparowało. N O trzy pięć do dziesięciu.
Według Zooleka pięć, według Tropicala dziesięć. Ten test Tropicala nie jest zbytnio dokładny, bo tam są przeskoki takie, wiecie, pięć, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, nie? E, tydzień czwarty. Znowu jak gdyby podskoczyło N O dwa, ale może to by było wynikiem tego, że ja zacząłem dosyć obficie karmić te gupiki, e, bo i N O dwa według J B L-a się e, pojawiło e, zero jeden <clears throat> i N O trzy znowu pięć, dziesięć. I tydzień piąty, tydzień piąty, ostatni, według Tropicala N O dwa zero trzy, według J B L-a zero i azot N O trzy dziesięć i dziesięć, równo obydwa testy pokazały. Żadna ryba nie zdechła, wszystkie, mało tego, jeszcze się tam rozmnażały, jak to gupiki, e, więc e, wnioski. Wnioski. Pierwszy test był taki, że zaleliśmy akwarium, nie wpuściliśmy, nie wpuściliśmy nic, żadnych dodatków, żadnych uzdatniaczy do wody, żadnych bakterii, nic takiego i czekaliśmy te pięć tygodni, żeby wpuścić życie tak, jak nam to mówią na internetach. No i co się okazało? Cykl azotowy, glony i takie rzeczy dopiero zaczęły się pojawiać w trzecim tygodniu i to też nie tak intensywnie jak, jak teraz w tym ostatnim teście. Drugi test z bakteriami. Ja tam przedawkowałem bardzo mocno, dziesięciokrotnie albo nawet dwudziestokrotnie te bakterie i rzeczywiście cykl azotowy ruszył. Znaczy pojawiło się N O dwa, N O trzy, to nie znaczy, że cykl azotowy tak do, do końca ruszył, ale pojawiło się N O dwa, N O trzy. I w drugim, w trzecim tygodniu już, kurczę, ten, gdzie byłem zaskoczony, bo ja nigdy nie wierzyłem w te bakterie za bardzo. Takie te z buteleczki, wiecie. I w drugim, trzecim tygodniu też wyniki już wskazywały na to, że cykl azotowy pracuje. Trzeci, trzeci tydzień pokazał, że wpuszczenie odpowiedniej ilości ryb może będzie, będzie skutkować skokami parametrów, ale też pomoże temu, temu cyklowi azotowemu ruszyć. Kurde. To był taki, taki stary sposób, który ja też preferowałem zawsze e, od lat, nie wiem, czy tam w latach osiemdziesiątych, czy, czy tam dziewięćdziesiątych, e, gdzie po zalaniu akwarium oczeki-, oczekiwało się tam, żeby temperatura się ustabilizowała, żeby woda się tam no, odparowała z tego, z tego chloru, który jest w kranie, bo wtedy był chlor. I na drugi, trzeci dzień wpuszczało się ryby i no i jakoś to akwarium, jakoś to akwarium żyło. Wpuszczenie ryb spowodowało straszne glonienie.
E, związane jest to z tym, że po prostu biologia w akwarium była słaba, tak? E, czyli nie nadążyła przerabiać tego, co ryby zrobiły i tego, co my tam dorzuciliśmy w postaci pokarmu. Ale e, jak pokazują te wyniki, N O dwa utrzymywało się na poziomie akceptowalnym dla, dla życia, więc e, każdy zrobi jak uważa. Ja robię dalej tak, jak robiłem. Upewniłem się tylko w tym, że e, odpowiednie, odpowiedni start akwarium to nie jest czekanie pięciu, sześciu tygodni e, zalane czystą wodą i, i bez, bez jakiegokolwiek życia, bez jakichkolwiek wspomagaczy typu właśnie bakterie w butelce, bo to nic nie daje, bo to by trzeba było czekać z dwa miesiące albo i trzy miesiące nawet, żeby ten cykl azotowy się zamknął. A tak naprawdę akwarium do, dojrzeje do tego, złapie ten balans po pół roku, może po roku w niektórych przypadkach nawet. Więc y, nie jest to, nie wiem jak wam to powiedzieć, no nie jest to złe podejście, tak? Jeżeli ktoś ma taką cierpliwość, to, to oczywiście zastosowanie bakterii, ja akurat zastosowałem bakterię Tropicala, kurde, przedawkowałem je, mówię, tam ponad dziesięciokrotnie w tych dwudziestu litrach, więc zadziałało to. Te N O dwa, N O trzy się pojawiło. Myślę, że gdyby było akwarium dobrze zarośnięte, to spokojnie, kurde, też na trzeci czy na czwarty dzień e, można by było wpuścić ryby pomału, nie tak jak ja zrobiłem dwadzieścia gubików na raz, ale tam powiedzmy, nie wiem, trzy cztery rybki odporne, nie te, które są, nie te, które są bardzo delikatne i, i wrażliwe na, na e, związki amonowe, czy, czy na amoniak, czy, czy na azot, kurna, w, w wodzie. E, te odporniejsze właśnie jak gupole, czy tam molinezje, można sobie pozwolić wpuścić i, i, i po prostu mierzyć parametry, kontrolować, nie? E, no i trzeci mój, mówię, mój sposób na, na start akwarium, no, pokazuje, że nie jest to jakieś wielkie zagrożenie dla ryb. Jeżeli akwarium będzie zarośnięte jeszcze do tego odpowiednio, tak jak wspominałem, to rośliny też, kurczę, pobierają azot ze, z, ze związków amonowych, tak? Z N H trzy, N H cztery, kurczę, też potrafią przyswajać azot. N O dwa też potrafia, potrafią z tego też przy, przyswajać azot, ale no nie w takim, nie w takiej ilości jak z N O trzy, tak? Ale, ale niektóre rośliny, kurde, szczególnie te takie mniej wymagające, które, które kiedyś, kiedyś tam w akwariach stosowaliśmy na <clears throat> na zabój, e, tak, czyli jakaś moczarka, wywłócznik i, i takie inne, i inne rośliny. One bardzo, bardzo mocno zżerały, zżerały właśnie ten, dlatego ryby żyły, nie? Dlatego ryby żyły i nie było problemu żadnego, nawet z pełną obsadą po, po, po paru dniach w, w akwarium. Dobra, no tyle, tyle z tego, co, e, co mogłem, co mogłem zrobić. No można było zrobić jeszcze czwarty test, czyli właśnie zalanie akwarium takiego świeżego wodą, dolanie bakterii w odpowiedniej ilości i odczekanie dwóch, trzech dni i wpuszczenie rybek. I wtedy jak akwarium by, by się zachowywało, tak? Może by tak nie gloniło, może by tak, yy, wiecie, yy, te parametry bardziej, yy, mniej skakały, nie? Bo tutaj widzicie w tym, w tym, w tym moim teraz teście raz było ten T N O dwa spadło, potem znowu w czwartym tygodniu się podniosło, potem i w piątym tygodniu znowu spadło, nie? Więc takie nie, niezbyt stabilne te parametry były. E, tyle. Nie wiem, jeżeli komuś się to przyda, to fajnie, jeżeli się tylko tak nagadałem, to, to, <laughs> to też dobrze, bo, bo ja sam się po prostu przekonałem, czy dobrze robię, bo nigdy, <clears throat> nigdy takiego testu nie widziałem, ani nie wiedziałem, czy dobrze robię, tak? Każdy, każdy powtarza, że no, to akwarium musi dojrzeć, zanim jakiekolwiek tam ślimaka se możesz wrzucić, a nie rybki, nie? No ja wpuszczałem rybki i, i, i żyły, więc okej, nie marudzę więcej, też się staram, staram to e, skrócić jak tylko mogę. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, hej!